Cześć, dzisiaj na kanale zupełnie coś nietypowego, coś, czego tak naprawdę nie spotykamy na co dzień na naszych ulicach, a mianowicie Renault Modus w wersji Elia. Tomek, skąd w ogóle pomysł, żeby szukać Modusa w tej dosyć ciekawej, no nietypowej konfiguracji?
No tutaj, jak to w przypadku samochodów typu Modus, typu Multipla, tego się nie szuka, ten samochód znajduje Ciebie. Miało być coś zupełnie innego, wyszło tak jak wyszło. Jest Modus, jest Elia, na pewno jest nietuzinkowy.
Jak długo jesteś właścicielem tego samochodu? Powiedz, jakie są Twoje wrażenia z użytkowania? No bo o ile Modusów jest dużo, tak Elię no pierwszy raz widzę na żywo. Tak jak Ci wcześniej powiedziałem, szukałem gdzieś po internecie jakichś szczegółowych informacji i tak naprawdę no dużo tego nie ma.
Ten Modus w moich rękach jest od grudnia. Wcześniej była to własność mojego kolegi, który tak naprawdę jest pierwszym właścicielem w kraju. Jest mechanikiem, kupił go z padniętym silnikiem i tutaj się zaczyna właśnie jego historia. Jest do niego pełna dokumentacja, wszystkie książki jeszcze z Niemiec. Auto przyjechało, tak jak wspomniałem, z padniętym silnikiem. Diagnoza, którą przedstawiał sprzedający, to była padnięta uszczelka pod głowicą. Jako że mój kolega jest mechanikiem, zwłaszcza od samochodów Renault, tutaj S G Autocentrum, bardzo polecam, Katowice Kostuchna. Rozebrał ten silnik, wziął to na takie, ten samochód wziął z racji tego pakietu na y, spokojne wieczory do podubania tak naprawdę, jak to mechanik. Y, po ściągnięciu głowicy okazało się, że jest strzelony blok, y, no i zaczęły się poszukiwania bloku, bo ten silnik K cztery M siedemset dziewięćdziesiąt występuje jedynie w Modusie, to jest wersja sto dwanaście koni. Y, no i kilka miesięcy zajęło, zanim znaleźliśmy, bo to już później wspólnym sumptem, jak to wiadomo, się pomaga koledze. Udało się znaleźć słupek, słupek przeszedł rewizję, złożony nowy rozrząd, nowa pompa wody, do tego jeszcze parę rzeczy, które, które trzeba było w tym samochodzie zrobić, typu wymiana chłodnic i tak dalej, więc technicznie samochód jest ogarnięty. Jemu udało się to złożyć, samochodem jeździła jego żona przez chwilę. W sumie przez dwa lata posiadania zrobili nim pięć tysięcy kilometrów, ja od grudnia zrobiłem już sześć, więc y, troszkę się y, rozjeździł już, no i co więcej mogę o nim powiedzieć, no jest to dosyć ciekawy samochód i dosyć zaskakujący tak naprawdę, bo y, nikt się nie spodziewa, że ten samochód może całkiem przyzwoicie kleić się do drogi i Co więcej mogę powiedzieć? No, sprawia przyjemność z jazdy. Mimo że nie jest za szybki, ale z kolei no, sprawia frajdę z jazdy.
Powiedz, czy wersja Elia znacząco różni się od takiego standardowego Modusa, którego możemy spotkać na ulicach?
E, tak, e, jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy serią, e, pakiet Elia obejmuje e, dokładki zderzaków przód, tył, e, do tego e, orurowanie boczne dochodzi. E, W moim egzemplarzu e, również są założone siedemnastki e, z Vortexa, które są sygnowane logiem Elia. Co więcej, samochód stoi niżej o trzydzieści milimetrów, podzespoły są z Eibacha, także dzięki temu też ta trakcja jest w jakiś sposób poprawiona. Jeżeli chodzi o mój egzemplarz, no to tutaj jeszcze muszę nadmienić, że układ wydechowy jest niemieckiego Napexa założony. Występowały dwie wersje. Elia również sprzedawała końcówki wydechu, które były centralnie umieszczone, takie spłaszczone. No tutaj właściciel w Niemczech zastosował inny układ wydechowy, nie tylko końcówki, ale za katalizatorem wszystko jest zmienione. Notabene auto przyjechało z Niemiec bez katalizatora i katalizatora nie było w tym układzie wydechowym, ale niestety auto dostało w Polsce negatywa i musieliśmy założyć sportowego kata, dzięki czemu no teraz można na legalu tym samochodem jeździć, ale jako ciekawostka, jak nie było kata, marchewy szły z tyłu ostre. <laughs>
Powiedz, tak jak już rozmawiamy o tych modyfikacjach, no Modus jest ogólnie dosyć ciekawym samochodem. Myślisz, że jeżeli on wchodził, powiedzmy to na rynek, mógł wywołać jakieś takie skrajne emocje pod względem wyglądu? No bo powiedzmy tak, standardowy Modus jest ciekawy, Elia no to już jest taki, powiedzmy to, cukiereczek.
Elia do dzisiaj wywołuje skrajne emocje. Właśnie to jest to, że to nie jest zwykły Modus i część osób, które teraz go widzą, no uważają, że wiocha. No dobra, wiocha. Niektórym się to z kolei podoba. No, do mnie przemówiło to, że są to tak, tak zwane lata dwa tysiące pełną gębą po prostu. To jest ta kwintesencja. Ten samochód nie jest za ładny, ten samochód jest głośny, ten samochód dobrze klei. Tak jak się robiło samochody w latach dwa tysiące. Także myślę, że tutaj to jest takie coś, jak wspomniałeś w innym filmiku właśnie, czy współcześni czterdziestolatkowie chcieliby wrócić do tego tematu, jak się bawili w latach dwa tysiące, dwa tysiące, no, dziesiątych latach. I to jest to.
Wiesz co, tak jeszcze chciałbym wrócić do tego jednego, bo powiedziałeś, że Elia no może się podobać lub może się nie podobać, nawet Modus, ale powiem szczerze tak, szukałem przed rozmową z tobą jakichkolwiek informacji, nie ma w ogóle nic konkretnego w internecie, nie ma żadnego filmu, nie ma żadnych takich konkretnych zdjęć. Mówisz, że jedna Elia jest jeszcze w Sosnowcu i jedna jest w Chorwacji, ale rozbita.
Znaczy ona już jest złożona. Jeżeli chodzi o Elię z Sosnowca, tutaj Tomek pozdrawiam. Eee, Zresztą z Tomkiem założyliśmy razem Instagrama Modus na drodze, gdzie zbieramy zdjęcia napotkanych Modusów, bo stwierdziliśmy, że jest ich mało, więc można je udokumentować. Wersja Tomka to jest również Elia i to z centralnym wydechem, ale na innym kole i oklejona według malowań Formuły jeden Team Spirit, więc też dosyć ciekawa wersja. Jeżeli chodzi o wspomnianą przez Ciebie sztukę z Chorwacji, o której rozmawialiśmy przed nagraniem, no to skontaktował się ze mną właściciel. Ona również jest czarna, z tym, że jest w dieslu z kolei. No i właśnie jego zapytanie było, dlaczego on ma inny przód, ale no doszliśmy do tego, że on ma customowy przód, żeby jakoś to współgrało. Zresztą prawdopodobnie jego samochód ma powypadkową historię i dlatego ktoś rozwiązał tak ten problem, ponieważ akcesoria z Eli są już niedostępne. Jedyne, co można kupić na oficjalnej stronie Eli w tej chwili, to są sprężyny zawieszenia i to jest wszystko, co można do niego dostać.
A Tomek, powiedz, jak to wygląda? Czy wyglądało to na zasadzie takiej, że ktoś kupował renówkę w salonie i jechał na przykład do Eli, żeby ją stuningowali, czy po prostu Elia bezpośrednio kupowała samochody z salonu, robiła je, powiedzmy to, na własne kopyto i dopiero je wypuszczała na rynek?
Z tego, co udało mi się wywnioskować po analizie dokumentów, które do niego posiadam, Elia nie brała gotowej budy do przeróbek swoich. Ale nie mam pewności, bo wiadomo, sam wspomniałeś, że dorwać cokolwiek na temat Eli, no to to będzie taka dosyć walka o jakąkolwiek najmniejszą informację. Więc co mogę powiedzieć? Ten samochód wyszedł z fabryki jako wersja Dynamic, która stała na piętnastocalowych stalówkach. No, wersja Dynamic już posiada troszkę tego wyposażenia. Na przykład tu należy zwrócić uwagę, że on ma doświetlanie zakrętów. To jest dwa tysiące piąty rok, tylko Modus.
W ogóle skąd fascynacja francuskimi samochodami? No bo ludzie zazwyczaj uciekają od tego, boją się Francuzów, a jeżeli jeszcze jest to jakaś wersja, tak jak twoja, nietypowa Elia, no to już w ogóle.
E, Jeszcze pięć lat temu, jakbyś mnie zapytał o to, czy będę miał francuski samochód, no to bym ci powiedział, że nie. Ale jeżeli masz dobrego mechanika, który siedzi, który siedzi w Renault i tak naprawdę znamy się blisko dwadzieścia pięć lat, wszystkie samochody mi robi, jestem zadowolony z tego, co, co on wykonuje przy, przy moich wozach, no to dorastasz do takiego momentu, kiedy trzydzieści trzy procent decyzji o zakupie samochodu jest twoje, trzydzieści trzy procent należy do żony i trzydzieści trzy procent należy do tego mechanika, tak? <laughs> I w tym momencie, kiedy trafia się taki samochód, który wiesz, I chcieliśmy kupić coś takiego właśnie w charakterze yy, do rozbijania się po mieście za takie w miarę rozsądne pieniądze. Z tym, że wiesz, jaki jest rynek samochodów używanych. Jedziesz, klimat do nabicia, tu jest bezwypadkowy, a wygląda jak kameleon, tu to, tu tamto, tu siamto. W tym momencie, tak jak wspomniałem wcześniej o tym modusie, twój modus, twój problem, okazuje się, że ten modus to nie jest problem, bo nawet jak kupisz coś innego, musisz zrobić pakiet startowy, a pakiet startowy robiłby mi ten sam człowiek, który robił ten samochód.
Czyli zna go od podstaw.
Jest zrobione, jestem pewien tego, co zrobił. Nie potrzebuję żadnych dokumentów na to, że ta robota została wykonana albo nie została wykonana, bo mówię, znamy się ćwierć wieku i wiem, jaka jest jakość jego usług. Więc y, zdecydowaliśmy się na ten samochód i myślę, że będzie ok.
O ile Modus jest takim typowym miejskim samochodem, powiedz mi, jak on się sprawdza na trasie, poza miastem, bo do miasta myślę, że będzie idealny.
Do miasta tak, tak jak powiedziałeś, się nadaje, ale jeżeli chodzi o trasy, no tak naprawdę płyta podłogowa i mechanika to jest Renault Clio trzy, no i razem z tymi wadami Clio, czyli tutaj skrzynia piątka i to jest dosyć krótka skrzynia, bo yy, no co tu dużo powiedzieć, to nie jest samochód autostradowy. Jadąc po średnicówce tutaj na Śląsku, po drogowej trasie średnicowej, no to okej, to jest takie w sam raz stóweczką sobie polecić, tak w miarę przyzwoite obroty są. Ale jeżeli chodzi o taką poważniejszą trasę, to sobie nie wyobrażam, a zwłaszcza przy, przy tym układzie wydechowym, no to, to dalsze podróże raczej nie są wskazane. Nie?
Jakieś poważniejsze awarie, jakieś nietypowe usterki zdarzyły Ci się już?
Wiesz co, no tak jak wspomniałem, to jest samochód hobbystyczny. Jak to przy gruzach bywa. Gruz musi wydawać dziwne dźwięki, gruz musi mieć jakieś przypadłości. Takie rzeczy się zdarzają i to jest urok tego. No coś się zdarzyło, że kiedyś jakaś klema się zluzowała, jakiś dziwny szum gdzieś się pojawia, no ale to są rzeczy, które nie przeszkadzają. Yy, zwłaszcza w przypadku samochodu, który ma dwadzieścia lat, więc coś się musi tak naprawdę stać. No więc jeżeli chodzi o ten samochód, no to jest kilka punktów, które muszą być niezawodne w nim. No i jednym z takich punktów jest klima. Raczej ten samochód zawsze musi odpalić. Awaryjnie jest, tak jak wspomniałem, Meganka, ale to jest samochód, który jest w tej chwili pierwszym samochodem w domu na takie właśnie miejskie jeżdżenie. Drugi samochód jest na takie wypady za miasto raczej. Także tutaj, jeżeli chodzi o jakieś awarie, no mam nadzieję, że, że się nie wydarzą, chociaż to jest Renault, więc to jest takie głupie gadanie, nie? <laughs>
Ale jeżeli ktoś by Ciebie zapytał na przykład, czy polecasz Modusa na jakiś taki daily car, poleciłbyś go?
Ja pytam o stosunek na przykład ceny do jakości, jeżeli chodzi o części, jeżeli chodzi o obsługę i o samą eksploatację tego samochodu.
Znaczy zdecydowanie można ten samochód polecić, jeżeli posiadasz dwójkę dzieci i chcesz z nimi jeździć po mieście. Jak zauważyły moje dzieci, w porównaniu do poprzedniego samochodu szyby są duże, więc z tyłu dużo widać. Po zamontowaniu dwóch fotelików jest całkiem przyzwoicie. Bagażnik w krótkiej wersji, bo należy wspomnieć, że Modusy by występowały w dwóch wersjach, w krótkiej i w grandzie. Tu mamy krótką, poliftowo dopiero wyszedł Grand, no to tam jest większy bagażnik. Tutaj bagażnik jest taki, powiedzmy, przyzwoity, ale tak jak mówię, na jazdę po mieście, wożenie dzieci do szkoły, do przedszkoli, coś takiego się naprawdę nadaje. No, jedynym minusem dla mnie jest to, że tutaj się dosyć wysoko siedzi. Wiesz, to jest taki grzybowóz, auto na ryby, również do, do czegoś takiego się nadaje, ale poza tym no, jest to takie autko do normalnego przemieszczania się po mieście z punktu A do B się tak naprawdę nadaje.
Powiedz mi, bo mówisz, że masz fantastyczny układ wydechowy, przejedziemy się kawałek tym samochodem?
Oczywiście, zapraszam.
Jesteśmy już wewnątrz Twojego Modusa. Powiem Ci, że środek nie różni się chyba niczym od standardowego, natomiast sam dźwięk no, robi robotę i już ludzie myślą, że nie będzie to standardowy Modus, a raczej coś bardziej pomodzonego.
Tak, wnętrze to jest typowa wersja Dynamic. Jeszcze tym bardziej, że w pierwszym wypuście Modusa w Dynamicu nie było automatycznej klimy, więc tutaj klima jest manualna, ale najważniejsze, że jest działająca tak naprawdę, nie?
Myślisz, że Modus w Twojej dosyć ciekawej konfiguracji może za parę lat być jakimś ciekawym, powiedzmy to, no, youngtimerem albo samochodem poszukiwanym przez kolekcjonerów?
Ciężko mi powiedzieć. To jest Modus i tak naprawdę ktokolwiek słyszy, że jeździsz Modusem, no to wiesz, jest ten grymas na twarzy i no fajne auto dla grzyba se kupiłeś, nie? Także <laughs>
To znaczy, wiesz co, bardziej mi chodzi o to, że tak jak wspomniałem już w filmie wcześniej podczas naszej rozmowy, szukałem jakichkolwiek informacji, gdzieś trafiłem na jakieś niemieckie forum tuningowe, natomiast no, kilka projektów Eli było, ale nie było tego Modusa, co jest no, takim dosyć ciekawym rarytasem. Pytanie, czy nie będą za parę lat tego Niemcy poszukiwali i czy nie będzie to, powiedzmy to, z Polski na przykład ściągnięte do Niemiec?
ciężko powiedzieć, wiesz, obserwując y, arenę tuningową, no nigdy nie wiadomo, co się komu spodoba za kilka lat, nie? Kiedyś y, styl, który był robiony w latach dwa tysiące, uznawany był za wiochę i po prostu no daj spokój, wszyscy poszli w Germana i, i to tak później zaczęło wyglądać, wszystko takie czyste te linie, co powiem też mi się podoba, no ale jednak y, lata dwa tysiące były nieco inne. Teraz widzę taki Taki powrót, tak jak wspomniałeś też w innym filmie, no około czterdziestolatkowie czują coś do, do tego stylu, który wtedy występował i w sumie dlaczego nie? No wiesz, scena tuningowa może być zróżnicowana, niekoniecznie musi to być wszystko na Germanie, wszystko na powietrzu. No kiedyś też się tak bawiliśmy, fakt, że wychodzimy na takich dinozaurów, no ale bez dinozaurów nie byłoby współczesnej sceny.
Ale wiesz co, ja myślę, że bawiliśmy się, może niekoniecznie ja, bo ja jestem nieco młodszy, ale ludzie się bawili, bo mieli, inaczej, robili samochody z tego, co mieli dostępne pod ręką.
Dokładnie.
To nieraz były w cudzysłowie te takie parapety zamiast spoilerów. To były samochody malowane nawet niejednokrotnie wałkiem, bo ja pamiętam u mnie na osiedlu, jak dwukolorowe maluchy robili. E, rozumiem, że <laughs> do, dokładnie, no takie właśnie było.
Spawane klamki.
Rozumiem, że teraz wyjeżdżamy na D T S-kę, żebyś pokazał, jak to naprawdę działa.
Zrobimy, że będzie głośno troszkę.
Zrobimy, że będzie głośno, no to...
Nie będzie szybko na pewno.
No nie, no oczywiście my dbamy o przepisy ruchu drogowego, tu bardziej chodzi...
<laughs> przy, przy... Ale tym samochodem to też tak, żeby, żeby szybko było, to też może nie wyjść. Jeżeli chodzi o robienie samochodów w tamtych latach, no miałem dwa takie projekty. Jednym z nich była Astra F K w kabriolecie, posłapowana. No tak się ludzie bawili wtedy, tak robiliśmy. Zacieśniało to więzi między ludźmi, bo wiadomo, że swapy robiło się samemu w garażu z kolegami. Nie jechałeś do firmy, nie zlecałeś, tylko to po prostu trzeba było albo załatwić, albo zrobić z kolegami. No taka, taka była yy, rzeczywistość wtedy.
Ja ci przerwę tylko na chwileczkę, póki jest okazja. Jedziemy z taką, powiedzmy to, optymalną prędkością i wygłuszenie tego Modusa jest naprawdę bardzo, bardzo takie, no fajne, bardzo ciekawe. A co przede wszystkim najważniejsze, no słychać, że jest tutaj coś pomodzone, co?
No, lekko, nie?
Jeżeli chodzi mi, inaczej, nie pomodzone pod kątem silnika, natomiast pomodzone pod kątem tego układu wydechowego. Przejechaliśmy kawałek tej D T S-ki i naprawdę, no, robiło to taką dosyć ciekawą robotę.
<laughs> Może i nie jest szybki, ale za to go słychać.
Ale to chyba jest najważniejsze, bo ciche samochody, jak to mówią, zabijają dzieci.
Zabijają dzieci.
No, nie chciałem tego mówić, ale faktycznie tak jest. Powiedz mi, czy ewentualnie jeszcze jakieś plany takie stylistyczne, bo o silniku rozmawialiśmy, czy jeżeli, czy ewentualnie jeszcze jakieś plany takie zmian stylistycznych masz, masz w zanadrzu?
Nie, zmiany stylistyczne odpadają z racji tego, że udało się dostać oryginał. Bardzo wysokie, wysoka kompletacja jest tego samochodu, więc szkoda by było to zepsuć. Niech będzie taki, jaki wyszedł. Tutaj nie zamierzam niczego zmieniać, ewentualnie dbać o to, żeby to było we właściwym stanie i, i tak zachować to jak najdłużej. Być może, nie wiem, ktoś inny później będzie się nim cieszył, bo nie wiem, czy ten samochód będzie miał dożywocie u mnie. Powiedzmy sobie szczerze, że czasem człowiek musi też coś zmienić i Jest możliwa opcja, że za jakieś dwa trzy lata ten samochód się znudzi i, i wtedy go zmienię na jakiś inny. No, nie powiem, ale chciałbym, jeżeli chodzi o Renault, tutaj w głowie cały czas siedzi mi Renault Avantime i, i coś kosmiczny, nietypowy i, i to by było dosyć ciekawe auto, które chciałbym widzieć u siebie.
Kosmiczne, nietypowe, ciekawe. Właśnie miałem to też pytanie gdzieś tam w głowie do ciebie, jak rozmawialiśmy na Messengerze przed nagrywkami, bo mówiłeś, że miałeś Astrę w Cabrio, mówiłeś, że masz ciekawego Modusa i właśnie chciałem ci zadać pytanie, jeżeli nie Modus w przyszłości, to odpowiedziałeś, że kolejna Renówka, a jeżeli nie Renówka?
To Cabrio, bo powrót do Cabrio.
Powrót.
Cabrio odpadło w momencie, kiedy szukaliśmy Modusa. E, przegraliśmy batalię typu dwa foteliki z tyłu. Jeszcze nie czas na Cabrio, a razem z żoną chcielibyśmy do tego wrócić, bo lubiliśmy jeździć po prostu bez dachu. I to by było coś, co by nam odpowiadało. Dlatego mówię, że Modus nie jest docelowym samochodem, tylko jest fajną przygodą na kilka lat.
Dobra, jak już wrócimy na miejsce nasze docelowe nagrywek, pokażę, że dosyć ciekawie się rozkłada kanapa. Natomiast jeżeli jesteśmy w środku tego samochodu, powiem Ci tak, jechaliśmy D T S-ką i oprócz pięknie brzmiącego układu wydechowego nie było słychać nic niepokojącego, jeżeli chodzi o jakieś trzaski bądź, no mówiąc wprost, wyrobienie po latach materiału. Myślę, że jest dobrze to wszystko poskładane, jak na Francuza.
Jak na Francuza dosyć dobrze. Ja również chciałbym podkreślić, że pomimo obniżonego zawieszenia, no też byłem zaskoczony, że nie jest to wytłuczone. Może jest to zasługa tego, że przebieg w momencie, kiedy samochód został sprowadzony do kraju te dwa lata temu, to było sto pięćdziesiąt cztery tysiące. Może to miało tutaj ten pozytywny wpływ. Ciężko powiedzieć, ale jednak jest to wszystko takie w miarę ładnie zachowane. Plastiki też nie są poniszczone w nim. Tutaj wystarczyło tak naprawdę dobrze go wymyć, wyczyścić po, po tym przyjeździe, bo najgorzej chyba na niego działał moment, kiedy on stał z tym uszkodzonym silnikiem. To wtedy zatrolone auto po prostu było, a teraz wygląda dosyć dobrze. Wnętrze zostało w nim wyprane jeszcze przez mojego kolegę, więc tutaj no, staramy się jakoś to doprowadzić. Wiadomo, ja tam przede wszystkim zająłem się wnętrzem, też lubię tak czasem sobie po południu, wieczorem yy...
Czekaj, czekaj, tu musieliśmy na chwilę przerwać. Co to mówisz jedzie ciekawego?
Porszaczek jakiś ładny.
Porszaczek. Czyli jesteś osobą, która lubi pogrzebać pod kątem detailingu w samochodzie.
Tak, czasem tak, właśnie jak mam wolny czas, to sobie coś tam próbuję podłubać, jakieś tam wiadomo podstawowe narzędzia do, do tego, żeby doczyścić mam. No ale tutaj jednak wyzwaniem w tym samochodzie jest powłoka lakiernicza, bo jednak ładnie by to wyglądało, gdyby te wszystkie refleksy zniknęły. Jeszcze trochę zaprawek jest do zrobienia, no bo samochód jest troszkę poobijany, dwadzieścia lat zrobiło swoje.
Więc y, wypadałoby jeszcze jakieś woski nałożyć, jakąś ceramikę może, ale to tak raczej w domowym zaciszu, aniżeli zlecać to jakiejś firmie, bo to wartość Modusa nie jest na tyle wysoka, żeby ładować nie wiadomo jaką kasę w detailing wykonywany profesjonalnie, no to lepiej się pobawić.
A chwilę, wcze- chwilę wcześniej podczas rozmowy mówiłeś, że masz wszystkie dokumenty albo większość dokumentów do tego samochodu i tak mnie naszło teraz takie pytanie, orientujesz się, ile kosztowało przerobienie przez, przez Elię Modusa? Czy masz w ogóle jakieś rachunki na tę usługę, czy szacujesz?
Rachunków nie mam, rachunków nie mam. Wiem, że były osoby, które usiłowały się dowiedzieć, jaki był cennik akcesoriów. Podobno przeróbka z robocizną w momencie, kiedy Modus nowy kosztował dziesięć tysięcy euro, no w przeliczeniu na, na polskie pieniądze to wychodzi o czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy, w dwa tysiące piątym kosztował nowy Modus. E, Więc przeróbka z dokładkami, ktoś gdzieś tam wyczytał, że do czterech koła euro dochodziła. Więc to też trzeba było jakiegoś tam samozaparcia, żeby w taki samochód ładować zestaw za taką kasę, no bo to powiedzmy sobie szczerze, to dalej jest Modus.
No ale może właśnie dlatego, że dalej to jest Modus, to ktoś stwierdził, że chce władować kasę w ten samochód. No bo powiedz sam szczerze, no ile jest pomodzonych B M ek, Audi, Mercedesów? Ktoś jednak poszedł w nietypowego Francuza małego, mieszczucha i się wyróżnia.
No, znając y, życie i to, co się, to, co się mówi, y, jak to się mówi na mieście, y, no to samych emek jeździ więcej w Polsce niż zostało wypuszczonych, nie?
<laughs> A wiesz, a większość osób na Temu albo na AliExpress sobie po prostu kupuje tylko naklejki M.
No, dokładnie. Golfów G T I lub też jak siedziałem w Oplach, miałem Astrę, no to G S I-ków też, albo G S I Style było dużo.
Ja, to, to prawda, to...
No, sam do mojego Cabrio włożyłem mechanikę z Astry G S I, po prostu kupiłem drugą na części i co, co można było, to przełożyłem. Yy, więc tutaj w przypadku Renault Modusa, no nie, to są przypadki incydentalne, kiedy ktoś go modyfikuje. W chwili obecnej, dzięki temu, że założyłem tego Instagrama Modus na drodze, mam kontakt z ludźmi z Francji, z Hiszpanii, z Włoch, z różnych krajów zaczynają się do mnie odzywać. W Hiszpanii jest bardzo fajna sztuka zrobiona do wyścigów torowych na przykład. Facet coś takiego zrobił. Włochy też kilka ciekawych sztuk tam jeździ, ale to są przypadki incydentalne, tak jak wspomniałem. No i żeby było ciekawiej, Elia ich dziwi. We Francji, w klubie francuskim, po zobaczeniu zdjęć naszych Eli tutaj z Tomkiem, No to chłopaki się sami odezwali w ogóle, skąd coś takiego żeśmy dorwali i czy coś takiego jest w zakupie i w ogóle skąd takie modusy, nie? Także tutaj no jest, jest jedna sztuka inna niż, niż wszystkie, ale nie wiem, ktoś kiedyś wydał kasę na to, no.
Ktoś kiedyś miał albo fantazję, albo za dużo po prostu pieniędzy.
A może po prostu to było takie, ja nie stuninguję Modusa, patera.
No, <laughs> tak być mogło.
Tomek,
Dzięki wielkie za rozmowę. Przede wszystkim czego Ci życzyć, jeżeli chodzi o Modusa? Bez awaryjności?
Bez awaryjności, no i jakichś postępów przy pracach nad lakierem może.
Ale tak jeszcze, no, na sam koniec chciałbym zapytać, bo wspomniałeś, że byłeś na nocnej jeździe w Bytomiu. Chyba jednak od tych czasów, kiedy ja czy ty jeździliśmy, sporo się zmieniło, co?
No zmieniło się bardzo dużo. Ja jestem wychowany, że tak powiem, na uroczysku, na Wyrazowie, spontanicznie, sporadycznie trafiała się jakaś ligota. M jeden Zabrze, kultowe miejsce, strefa Gliwice. Tam człowiek bywał i tam y, człowiek zawiązywał te znajomości. Ta scena tuningowa tak naprawdę tutaj raczkowała. Była taka firma tuning kropka p l. To była pierwsza duża impreza tuningowa, lata dwa tysiące, jakiś dwa tysiące pierwszy rok. Y, lotnisko w Rudnikach za Częstochową. Pamiętam to wtedy te szpachlowozy, które zjeżdżały, bo każdy miał projekt w fazie budowy. Teraz przyjeżdżasz, naprawdę te samochody dobrze wyglądają wszystkie. Dużo samochodów jest dopracowanych. Jest na czym oko zawiesić, a poza tym organizatorzy mają osobowość prawną i są w stanie organizować dużo lepsze imprezy niż kiedyś, jak M jeden czy Uroczysko, bo to było wszystko, tak, to było na dzikusa, na spontanie, kontakty z policją były tak aktualne, że nawet gliniarze nas znali, kto czym jeździ i, i co tam zrobił, ale byli bardziej pobłażliwi.
To było na dziko wtedy. Teraz już się sporo pozmieniało.
Gdyby wtedy były takie kary, jakie, jakie są teraz, no to, to wszystko by się nie rozwinęło na pewno tak bardzo.
Wiesz co, no ja y, bardzo dużo jeżdżę po Tychach. W Tychach jest akurat piramida, gdzie się spotykają też osoby z ciekawymi furami, ale właśnie, czy to są fury ciekawe? Wczoraj wieczorem przejeżdżałem, dwie trzecie to były Audi, B M-ki i obecny tuning wygląda tak: gleba, koło, ciemne szyby. To nie jest ten tuning, o którym wspomniałeś wcześniej. Tony szpachli, spoilery, jakieś nietypowe modyfikacje. Ja myślę, że wszystko raczej idzie na jedno kopyto.
Tutaj się z Tobą nie zgodzę, bo wspomniałem o tej szpachli, wspomniałem o, o tym, że projekt był w fazie budowy. E, tak, była inna technika, bo każdy robił czym miał, własnym sumptem to było wykonywane. E, teraz na pewno przeróbki, które są dokonywane, są wykonane bardziej w profesjonalny sposób. Teraz jest dostęp do C N C, teraz każdy silnik włożysz do każdej budy, drukarki trzy D, tak.
Drukarki trzy D.
Teraz technologia poszła na tyle do przodu, że naprawdę można zbudować coś ciekawie, bezpiecznie i z głową. Kiedyś też było z głową, ale wymagało to większych nakładów, więc to, co zobaczyłem wczoraj na, na tej imprezie, naprawdę bardzo mi się spodobało, bo samochody wykazywały, że ktoś się przyłożył do tego i to były przemyślane projekty, więc nie można też tutaj deklasyfikować wszystkich, bo Kawał dobrych samochodów tak naprawdę wczoraj był do zobaczenia. Mam nadzieję, że jeszcze przede mną jakieś imprezy się tutaj pojawią i, i będę mógł z rodziną, że moim dzieciom zaszczepię coś takiego, żeby jeździli, oglądali, żeby się interesowali czymś takim, bo wiesz, jak ktoś ma kasę na samochody, to nie ma kasy na narkotyki, więc to jest lepsze hobby, nie?
Dokładnie tak. Ale chyba nie żałujesz, że wychowałeś się w tych latach, gdzie ten tuning był taki troszeczkę inny, co?
<laughs> W ogóle nie żałuję, bo mam dosyć hermetyczne grono znajomych, poznanych właśnie w tamtych latach. To wszystko się rozwinęło dzięki samochodom. Spaliśmy po garażach nawet, tak bywało. I było wszystko ok, każdy każdemu pomagał. Komukolwiek się auto w środku nocy zepsuło, był jeden telefon, przyjeżdżały trzy wozy, albo się scholowywało, albo się naprawiało na miejscu. Na zlotach tak samo, jak komuś się zdarzyła jakaś awaria, usterka, nikt nie zostawał, nikt nie wracał na lawecie, zawsze samochód wracał na kołach. Nie było innej opcji.
Całkiem inne czasy.
Całkiem inne czasy.
Tomek, jeszcze raz wielkie dzięki za poświęcony czas. Życzę Ci przede wszystkim, tak jak wspomniałeś, bezawaryjnej jazdy i do usłyszenia.
Dzięki bardzo za spotkanie.